I jestem u kuleczki. Może gdzieś tu będzie. Spójrzmy. Gdzie jest ta nasza kochana kuleczka? Gdzie jest ta nasza kochana kuleczka? Pewnie śpi gdzieś w krzakach. Kuleczka! Wyłaź. Nie chowaj się. Kuleczka! Gdzie jest kuleczka? Jest tak ciepło i co? Nie ma jej? Nagle wychodzi. O. Usiadła. Kuleczuszka. Przeciąga się. Pewnie gdzieś leżała w krzakach, malutka. O i patrzcie, usiadła jak jakaś myszka. <laughs> Kuleczka. Patrzcie. Teraz się rozciąga. Na chodniczku. Kuleczka, no. Kładź się. Kładź się, maluteńka. Mój uszolku. No kładź się. Siada znów. Malutka, spokojnie. Ona jest bardzo grzeczna, co? Spójrzcie. Usiądzie sobie. Porozgląda się. Wcale nie jest nachalna. To wcale nie jest kuleczka. Jeśli chodzi o nachalność, to ona nie jest nachalna. Ona jest kochana. Kuleczka jest idealna pod tym względem. Brudna jesteś cała? Na łapce? No co ty? Cała brudna jest, no. Brudna jesteś. Cała, spójrzcie na przedniej łapce, jaka brudna. Kuleczka, gdzie byłaś, że taka brudna jesteś? I chodzi z tą swoją antenką. Spójrzcie. Idzie. Kto to idzie, taki brudny? No, jeszcze się przeciąga tu. To chciałem nagrać.
Co, maluteńka? Dzisiaj jest naprawdę pięknie. I nasza kuleczka. Trzęsie uszkiem. Kuleczka. Dobra, jadę. Żegnamy się z kuleczką na dzisiaj. Pewnie już nie przyjedziemy do niej dzisiaj. Chociaż kto wie. No, ona się będzie przeciągać i przeciągać, patrzcie. No, nóżki. Jedna, druga. <laughs> To chciałem nagrać. Teraz mogę jechać. Życie kuleczki.